Cześć, tu Ania po godzinach. Witajcie w kolejnym odcinku z widzami Minecraft Team-Work. To już jest, jesteśmy po pracy 15, po budowli numer 15. Została nam do zrobienia jedna ostatnia w tym sezonie. Zatem bierzmy się do roboty i oglądajmy pracę 15, budowlę 15. Któż to nam zbudował budowlę 15? Tutaj. Budowlę 15 wybudował nam MrKacperol. Tak wygląda MrKacperol. No i tutaj, jak widzicie, zostało jeszcze tylko jedno miejsce. Ok, obejrzyjmy sobie budowlę pana Kacperola. Pan Kacperol zrobił, o, takie kulki, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy lecieć. Zatem lecimy za kulkami. Podążaj za czerwonymi kulami. Ok. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Nie jest to tak bardzo, bardzo daleko, jak kiedyś ktoś zrobił w zimowym świecie. Halo, wczytuj się świecie. Ktoś kiedyś zrobił w zimowym świecie bardzo, bardzo daleko. Także to nie jest tak daleko, więc możemy sobie lecieć. Tutaj podziwiamy po drodze poprzednie prace. O, i tutaj już jesteśmy w okolicy pracy Mr. Kacperola. Tutaj widzimy, że zbudował port, ale sobie go później obejrzymy. No i tutaj jest cała jego, no nie wioska, miejscowość, królestwo. O, tak to powiedzmy. Królestwo, wejdziemy sobie przez bramę główną i królestwo się przed nami tutaj rozciąga. Pójdziemy sobie, zaczniemy od pałacu. Dopiero później zwiedzimy to wszystko, co tutaj, obok czego tutaj przechodzimy. Do pałacu się idzie tak pod górkę, pod górkę. Także mamy tutaj taką drogę do przejścia. Ok, i jesteśmy w pałacu. Później sobie to wszystko obejrzymy z góry. Dzień dobry temu pałacowi. Tutaj mamy od razu, chyba to jest jadalnia. Tak myślę, że to jest jadalnia. A to jest jakiś taki bardziej wypoczynkowy chyba dla służby pokój, czy coś takiego.
No i tutaj jak się idzie, to tutaj są, nie wiem, strażnicy chyba to są. To są chyba strażnicy i tutaj mają swoje miejsce do stróżowania, stróżówkę. No i tutaj jak się idzie na górę, strażników tu jest mnóstwo. To tutaj mamy królewską sypialnię, a tutaj królewską łazienkę. To zobaczmy sobie sypialnię najpierw. Jak też nam królestwo tutaj śpi. Królestwo śpi tutaj na łożu królewskim za zasłonką. Tutaj król ma diamentowe ciuchy. Królowa zostawiła szafę otwartą, ma złote ciuchy. Okej. Dobrze, i teraz jak stąd wyjdziemy, to możemy iść się umyć do królewskiej łazienki. Dzień dobry panu. Czy pan jest królem? O, ciepła, zimna woda, no proszę, proszę. Kibelek, jak się patrzy. No i prysznic. Hopsia, hopsia. Pod prysznicem to się podskakuje. Czego pan się tak patrzy, proszę pana? Okej, także mamy tutaj. Tutaj jest co? Sypialnia poddanych. Oni tu rządkiem śpią. Ładnie. Pięknie, pięknie. I tutaj mamy kuchnię królewską. No tak, bo na dole było dla wszystkich, a tutaj sobie para królewska zajada, a tutaj jakiś kucharz pewnie im podaje. Tutaj wychodzi i wchodzi tędy. Podaje im jedzenie. Pan jest kucharzem, proszę pana? Też ma ciepłą, zimną wodę, lodówkę, piecyk, piekarnik, pięknie. Okej, po stołach chodzimy. Co tam, raz można. No i cóż tutaj jest? Tutaj jest galeria obrazów, odkrycie największego złota żelaza, blu, blu, blu. Odkrycie kwiata abr. Wow. Odkrycie wielkiej jaskini goblinów. Wow. Odkrycie lochów. Odkrycie kwiata traka małego. Traka małego, tak. Odkrycie zboża. Mhm. Odkrycie skały macierzystej. Ktoś się dokopał do skały macierzystej. Odkrycie kwiata zębaka leczniczego. Wow.
Czy pan dokonał tych odkryć? Chyba nie. <laughs> Tutaj jest serce całego zamku. Tak, bo tutaj król siada zapewne i wysłuchuje o wszystkich tych odkryciach. Okej, idźmy dalej. Także zamek zwiedziliśmy. Jeszcze sobie wzlecimy w powietrze i zobaczymy, jak to wygląda z góry. Tak, tutaj w zamku już wszystko sobie obejrzeliśmy. To widzieliśmy, to widzieliśmy, okej. Dobra. Wychodzimy. No i tutaj poddani mieszkają sobie. Tu mają, jak widać, wiatrak, który miele zboże, które tam rośnie. No i tutaj mają swoje domy. No i też, jak widać, mają wielki, wielki kościół. Domy mają, tak. Studnie mają, domy. Jak widać, mieszkańcy sobie tutaj debatują na różne tematy, serduszkują nawet, a u mnie na moim Skyblocku nie chcą, Skygrindzie nie chcą serduszkować. A tutaj proszę, serduszkują sobie. Tutaj o Matko Boska, ile ich tu jest. Tutaj sobie mieszkają. A pan co? Pan się kąpie tutaj? Przy wszystkich? W kociołku? A pan jaki malutki. No i tutaj też mają lodówkę, kuchnię mają w domu. Na górze mają też swoje różne pokoje. Dobrze im się mieszka w tym królestwie. <laughs> Jak debatują. <laughs> Kurczę, super. Co mi pan przed nosem drzwi zamyka, proszę pana? A co tu? A, tu szafa. Okej, dobra. Jeju. Tu mają kolejny dom. I w tym domu mają też tutaj szafę. O, jak tu pusto. Kuchenka ze stołem i na górze pokój. No fajnie sobie mieszkają w tym królestwie. Nie jest to jakieś takie zabiedzone królestwo. Mają tutaj... O, chyba nie w tą stronę ruszyłam. Mają tutaj, jak widać, pole zboża z wielkim wiatrakiem. <clears throat> Ciekawe, czy tam na górze są te wszystkie, jak to się nazywa? Worki ze zbożami, ze zbożem.
Nie ma. Widocznie sprzedali wszystko. Hops. I hops i halo, hops. Także jak widać, pole, zboże rośnie, domy są fajnie zamieszkane. Cóż my tutaj jeszcze mamy w takim razie do zwiedzenia? Domy zwiedziliśmy. Kościół tutaj jest. Dzień dobry temu domowi. Kościół, jak się patrzy, wielki z krzyżem, z ołtarzem, z tabernakulum. Proszę, opłatki w tabernakulum nawet są. No i tutaj bla, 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 bla. O, a tam nawet są organy. Zaraz pójdziemy zobaczyć organy. Ławki oczywiście. Nawet obrazki odpowiednie. Okej. Tutaj się wchodzi na chór. I mamy tutaj organy. Organista siedzi i gra. Tylko żebym teraz nie rozwaliła tym. Kurczę, to nie słychać. No, coś tam gra. O, było słychać. Świetna kocia muzyka w kościele. Okej, i wychodzimy stąd tutaj. Tutaj oczywiście książki jakieś mądre. Okej, wychodzimy i cóż my tutaj jeszcze mamy? To zwiedzaliśmy. To jest od strony. To tego nie zwiedzaliśmy. Tutaj mamy spichlerz. A w spichlerzu mamy żarełko. O, i książka. O, w serduszku. Dla Ani, autorstwa MrKacperol. Dla kochanej Ani. O, jakie to miłe. <laughs> Dziękuję bardzo za serduszkowe jabłko. I żarełko, i żarełko, i żarełko, i żarełko. Także jak widać, jest to bogata, bogata kraina. Cóż, tutaj jest kopalnia. A tam co jest jeszcze? Zanim wejdziemy do kopalni, to sobie zobaczmy, tutaj coś jest. A też jest domostwo jakieś zwykłe. Nie jakaś tam taka ogólnonarodowa rzecz. Dobra, to idźmy teraz do kopalni. Tu już wszystko obejrzeliśmy? Wszystko. Deszczyk zaczyna padać. Okej. Kopalnia. W kopalni. Jak to w kopalni? Dużo skrzyni z urobkiem. Mhm.
Dużo skrzyni z urobkiem. No i pewnie gdzieś tutaj jest jeszcze wejście do kopalni. Aha, trzeba wyjść na zewnątrz. Dobrze, to zamkniemy drzwi. Aha, i tutaj w dół. A, tutaj można chyba zjeżdżać tym. A, to jest taka winda. No dobrze, to już pójdziemy O. No to idźmy. Idźmy za światłem. Jak widać, wykopuje się w tej kopalni żelazo. I cóż, mamy tu skakać? Hopsia. Wielka jaskinia goblinów tutaj jest. A tutaj coś jest też? No dobrze, to gdzie by tu iść? Do wielkiej jaskini goblinów? To za chwilę, w drodze powrotnej. A teraz idźmy zobaczyć, co tutaj jest. Jeszcze tutaj, tutaj, tutaj. Bo jak widać żelaza tutaj... O, tu jest coś nawet napisane. Największe złoże żelaza. Mhm. A, to tam było odkrycie największego złoża żelaza. To chyba to było właśnie tam przedstawione. A tutaj coś jest jeszcze? O, tutaj coś jest. Zębak leczniczy. No to też było odkrycie zębaka leczniczego. Tak faktycznie było. Dobrze, to teraz... O. Idźmy, idźmy. Tu jest to złoże żelaza. Tutaj przez mostek. I tutaj jest ta wielka jaskinia goblinów. O matko, już się boję. Już się zgubiłam. Na pewno już się zgubiłam i już stąd nie wyjdę nigdy. Światło tu jest. W jaskini goblinów rosną drzewa i kwiaty. Czekajcie, żebym się nie zgubiła. Nie, cicho, bo tutaj jest jakaś dróżka. Aha, i ona się rozchodzi w dwie strony. A, to tu pewnie mieszkają. Wow, takie gobliny to sobie tutaj ładnie mieszkają. No dobrze. To zamkniemy drzwi, żeby nie wychodziły. Tutaj przyszłam tędy, tak? Tak czy nie? Nie. Tędy przyszłam, tędy. Aha, i tutaj jest drugie mieszkanie goblinów. O, tutaj ich więcej mieszka. Okej. Tu ich mieszka więcej. No dobra, i one w tej kopalni pracują, rozumiem.
Dobrze, tutaj stąd przyszłam? Nie, nie szłam po takich schodkach. O matko, już się zgubiłam. Tu chyba mają swoją jadalnię. Wow. I dalej jest światło. O, tu mają, co tu mają? Łazienkę. Proszę, jaki kibelek mają. Mogą się kąpać, myć i tak dalej. I cóż? I cóż tam dalej? Tu schodzą tędy? Myślicie? Chyba tak, bo tu światło jest. Wpadnę gdzieś zaraz. Ojeju, jak tutaj mają rozbudowane to wszystko. O! Matko Boska. O, tutaj jeszcze się ciągnie. Boże, jak one tu chodzą. Hops. Ja nie chcę spadać. Tutaj, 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 tutaj. Okej, i tu koniec jest tego. O, tu jeszcze drabinki są jakieś. Ho, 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 ile tutaj... O, ile tutaj pięter. Nie wchodzić. Jak jest napisane nie wchodzić, to co trzeba zrobić? Trzeba tam wejść od razu. Jak widać, jest tutaj więzienie. I tutaj też więzienie. No i tutaj pewnie też więzienie. To nie będziemy wchodzić. Jak nie wchodzić, to nie wchodzimy. Czy coś tam widać ciekawego? No kurczę. Tutaj jest jakieś przejście do tego? Nie, nie ma. No dobra, no to nie wchodzimy. Lochy. Lochy. I też tutaj jacyś tacy zapomnieni są ci ludzie, którzy tutaj... To znaczy nie było tutaj akurat ludzi. Widocznie w tym królestwie są sami... Uuu, tu złoto. Złoto. A to gdzieś jeszcze bedrock odkryli, nie? Może tu? A może tu? O, pewnie tu. Skała macierzysta. Tak jest. Tutaj odkryto bedrock. Odkrycie bedrocka. Teraz jak my stąd mamy wyjść? Przepraszam bardzo. A tutaj jest drabinka. Okej, dobra.
No dobrze. Lepiej sobie polatajmy, bo nigdy stąd nie wyjdziemy. Jakoś tak tutaj to było. Czy jeszcze coś powinnam zwiedzić? No słuchajcie, gdybym się okazało, że nie zwiedziłam wszystkiego, bo jest tutaj tego mnóstwo, to oczywiście po zakończeniu sezonu będziecie mogli pobrać sobie save'a i sobie po prostu przejść przez to wszystko, przez co ja tutaj przechodzę. No a do zakończenia sezonu, tam jest światło jakieś jeszcze, polećmy tam, zobaczmy. A nie, to jest lawa. Okej, to chyba tam się chyba nie idzie. A do zakończenia sezonu już tylko jeden odcinek, więc szybko sobie będziecie mogli tutaj to wszystko obejrzeć. No jest to strasznie rozbudowane. Chyba tędy przyszłam. Powiedzcie, że tak. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Chyba tak. O, łazienka, tu byłam? Tak, tu byłam. Tu łazienka. Zatem tutaj było to, to. Publiczna kuchnia, a to tego nie widziałam. Okej, kuchnia publiczna jest, jak się patrzy. Mogą sobie tutaj gotować. Dobrze, to skąd ja przyszłam? Z dołu? Z góry? Z dołu? Nie wiem. Och jej, och jej. Tutaj szłam? Chyba tak, chyba tak. Tak, wielka jaskinia goblinów. Dobra, to tu stąd, tam poszliśmy najpierw. A, czyli że tutaj jakoś tak z góry zleciałam. A, przez tą wodę, okej, dobra. Okej. Dobrze, to sobie wyjdziemy stąd. Jeju, no udało mi się, czy nie? <laughs> Tak, cicho, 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 bo już się znalazłam. Hurra, hurra. Hurra, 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 hurra. Och, wyszliśmy na powierzchnię. No i to już zwiedziliśmy w takim razie całe to królestwo. Jeszcze wyjdziemy, bo tutaj już byliśmy. Jeszcze wyjdziemy sobie, o, jeszcze sobie zobaczmy na mury okalające to wszystko są. No i tak to wszystko z góry wygląda. No kurczę, rozbudowana ta kopalnia, naprawdę strasznie dużo czasu tam spędziliśmy. Na górce zamek, taki z takim dachem fajnym, oplecionym roślinnością. Wielki kościół z wieżami. No i tutaj właśnie te domy i kopalnia. Okej, lećmy teraz jeszcze, zobaczmy, co też w porcie się dzieje.
Czy tutaj... Nie, mur jest chyba tylko zwykłym murem. Tak mi się wydaje, że nie ma nic specjalnego w nim. Na wszelki wypadek jeszcze kawałek. No mówię, w razie czego sobie będziecie mogli pobrać save'a po ostatnim odcinku i wtedy sobie zwiedzicie dokładnie co i jak. A tymczasem skoczmy jeszcze sobie szybciutko do portu. I cóż my tu mamy w porcie? W porcie zawinął statek. Dzień dobry panom. Co tam słychać ciekawego na statku? Jaką ma fajną żaglę. Fajny ma żagiel. I cóż tutaj ma? Kompas ma i ster. Można powiedzieć, że to ster jest. Tu kabina kajutana. Kajuta kapitana. <laughs> O matko. <laughs> Ja zawsze muszę coś pomylić. Czy coś tam na górze ciekawego jest? O, pan. Pan jest. No okej, dobra. No i cóż my tu jeszcze mamy? W porcie mamy jeszcze ryneczek. Ryneczek portowy. Zapewne tutaj właśnie się handluje, jak statki przypływają, to tym, co tam przywożą te statki, się handluje. Tu oczywiście jedzenie jest. Tutaj są jakieś inne rzeczy. No i tutaj jeszcze inne rzeczy. Także jak widać, jest to wszystko rozbudowane. No i tutaj właśnie stąd zapewne ta dobroć, ten dobrostan dla tego królestwa płynie. Także jeszcze rzut okiem na to królestwo z daleka i na port. Tam jest kolejne królestwo, ale dzisiaj zajmujemy się tym właśnie królestwem. No i właśnie się skończyliśmy zajmować tym królestwem. Zatem lecimy teraz po tych kulkach z powrotem na nasze miejsce. No, fajnie to wygląda. Stateczek. Lecimy na nasze miejsce, ponieważ teraz przejdziemy do zadania 15, do budowli 15. Tfu, 16. Kurczę, to była 15. Do 16 budowli, ostatniej w tym sezonie.
No i ostatnią budowlę wybuduje osoba, która jako pierwsza prześle do mnie hasło. Tak jak zwykle, hasło składa się z dwóch części. Pierwsza część jest na blogu, do którego link jest w opisie do filmiku, i druga część jest na stronie aniapg.pl, oczywiście w sekcji Teamwork. No i osoba, która zgadnie obydwie części, wysyła do mnie, która wyczyta obydwie części, wysyła do mnie hasło poprzez kliknięcie albo na tym blogu, albo na stronie aniapg.pl przycisku kontakt e-mail i wtedy w tym e-mailu piszę w tytule całe hasło, a w treści trzy istotne rzeczy, czyli pierwsza swój nick na YouTube, druga swój nick w Minecrafcie, bo to nie zawsze jest to samo, no i trzecia bardzo ważna rzecz, czy masz Minecraft Premium, czy non-premium, żebym wiedziała, jak ustawić serwer. No i osoba, która pierwsza przyśle, ta osoba wygrywa wstęp na serwer i buduje budowlę 16, ostatnią w tym sezonie od soboty do wtorku. Taki jest u mnie weekend. Od soboty do wtorku trwa. Zwykle to on nawet trwa już od piątku do wtorku. Także osoba, która przyśle do mnie jako pierwsza, ja wyślę do tej osoby maila, żeby potwierdziła, czy ma na pewno czas, bo przypominam, że rok szkolny się kończy. Jeżeli macie jeszcze jakieś tam sprawy do pozałatwiania, to lepiej załatwiajcie sprawy szkolne, a nie minecraftowe. Także wysyłam do takiej osoby, która wygra tak zwany wyścig hasłowy, czyli jako pierwsza przyśle maila. Wysyłam maila, żeby mi potwierdziła ta osoba, czy na pewno ma czas, czy nie musi właśnie czegoś tam w szkole dokańczać i tak dalej, żeby potem nie było, że się zajmuje Minecraftem, a nie szkołą. No i jak ta osoba mi potwierdzi, to ja ją dopiszę do serwera i wtedy ta osoba sobie wchodzi i sobie buduje oczywiście coś, co jest związane z zamczyskami, lochami, ogrodami królewskimi i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co jest w tym sezonie naszym tematem. Ok, no to w zasadzie to wszystko. Czekam na Wasze maile. No i oczywiście też piszcie w komentarzach, co byście chcieli w następnym sezonie, w sezonie siódmym, bo następny odcinek już będzie pokazywał pracę ostatnią i potem będzie jeszcze tydzień na to, żebyście zgłaszali, która praca wygrała, no i potem się zacznie sezon siódmy. Także piszcie w mailach, nie w mailach, tylko w komentarzach, co byście chcieli, żeby było w sezonie siódmym. A ja już w końcu kończę. Tymczasem pa, pa. Czekam na wasze zgłoszenia. Pa!